Kalki zgryzowe Bauscha z progresywnym przenoszeniem barwnika silnie znaczą punkty kontaktowe dzięki ogromnej pojemności kalki. Dla lepszego uwidocznienia barwnika na gładkich, wilgotnych powierzchniach zgryzowych zastosowano dodatek specjalnej substancji wiążącej transkulazę, wyzwalającej przyczepność cząstek barwnika do tych powierzchni. Dzięki gąbkowatej strukturze gładkiej kalki barwnik i substancja wiążąca, transkulazę, są wyciskane z kalki pod wpływem nacisku. Intensywnie zabarwione ślady, duży nacisk, wskazują, że została wyciśnięta duża ilość barwnika. Normalne ślady, nacisk lekki lub normalny, mają jaśniejszy kolor. Punkty dużego nacisku wykrywane są z łatwością jako ciemne ślady, a punkty normalnego kontaktu jako jasne ślady. Dzięki wrażliwej na nacisk kalce zgryzowej dentysta może precyzyjnie oznaczyć rozłożenie obciążeń. W myśl zasady, aby siły powstające podczas żucia były obustronnie zbalansowane, metoda ta umożliwia osiągnięcie optymalnego rozkładu nacisków. Rozległe ślady uważane są często za ślady zatarcia, ale przy bliższym oglądzie ciemniej zabarwionych punktów widać, że właśnie te ciemniejsze punkty mają charakterystyczny kształt. W środku miejsca zwarcia można zauważyć jaśniejszy obszar otoczony ciemną obwódką. Ta jasna kropka odpowiada faktycznemu punktowi zwarcia.